Life and Death Productions.
Choć mijają lata, ziomek, nie zapomnę. Mówisz, że masz ciężkie życie, ja podobnie. Wiedzą tylko ci, o których dzisiaj wspomnę. Moi przyjaciele, którzy ze mną żyją godnie. Choć mijają lata, ciągle mam miliony wspomnień. Żyję tu, by żyć, nie rozmieniam się na drobne. Choć mam wiele marzeń, nie zapominam o życiu. Podsumuję wszystko, gdy będę na finiszu. Choć mijają lata, pamiętam, co to dramat. Ten rap mi pomógł, by się w życiu nie załamać. Pomogła rodzina, gdy umarła mama. Pomogli przyjaciele, dlatego nie widzą chama. Choć mijają lata, ciągle zbieram doświadczenie. Coraz lepsze wersy poprawiają brzmienie. Posłuchaj uważnie, co ci tu nawinę. Szanuj innych ludzi, szanuj swoją rodzinę. Choć mijają lata, spokojnie patrzę w lustro. Realizuję plan ten na lepsze jutro. Co by się nie działo, ja twardo tu stoję. Dla was, przyjaciele, leci kolejny projekt. Choć mijają lata, spokojnie patrzę w lustro. Realizuję plan ten na lepsze jutro. Co by się nie działo, ja twardo tu stoję. Dla was, przyjaciele, leci kolejny projekt. Choć mijają lata, ja sobą pozostaję. Tylko czysta prawda, dla was nie puszczam bajek. Może kiedyś przyjdzie dzień i dostanę szansę. Ciężko pracuję, ty nie kiwniesz palcem, nawet jeśli przegram, to przegram po walce. Ciągle w rapie siedzę i cały czas się kształcę. Nie rozrzucam hajsem, bo nie mam go za wiele. Tyle co zarobię, z rodziną dzielę się chlebem. Nie jestem menelem i nigdy nie będę. Co sobie założę, to w życiu zdobędę. Choć mijają lata, stawiam kolejny cel. Że nie będzie łatwo, ziomek, ja to wiem. Realizuję plan ten na lepsze jutro. W innym wypadku nie powstałoby to studio. Nie powstał kawałek, który słyszysz teraz. A dzisiaj to czujesz, jak serce ci otwieram. Choć mijają lata, spokojnie patrzę w lustro. Realizuję plan ten na lepsze jutro. Co by się nie działo, ja twardo tu stoję. Dla was, przyjaciele, leci kolejny projekt. Choć mijają lata, spokojnie patrzę w lustro. Realizuję plan ten na lepsze jutro. Co by się nie działo, ja twardo tu stoję. Dla was, przyjaciele, leci kolejny projekt. Choć mijają lata, ja o tobie wciąż pamiętam. Rzadko wspominam, częściej odwiedzam cmentarz. Wiem, że jesteś dumna ze swojego syna, że wyszedł na ludzi i że dalej płynie w rymach.
Wie, co to rodzina, wie, o co tu chodzi, bo sama mówiłaś, życie wszystko wynagrodzi. Nic już nie grozi, choć były ciężkie chwile. Dzisiaj jest spokojniej, otaczam się swym azylem. Nie jestem świrem, lecz nie całkiem normalny. Choć mijają lata, nie jestem idealny. Nigdy nie będę, bo nie ma ideałów. Ty myślisz, że jesteś, to wiesz, gdzie mnie pocałuj. Mike jest dla prawdziwych, weź to zapamiętaj. Te słowa są Huberta i wcale was nie wkręcam. I leci jeszcze puenta pod ten kawałek. Choć minęły lata życia, nie zmarnowałem. Choć mijają lata, spokojnie patrzę w lustro. Realizuję plan ten, na lepsze jutro. Co by się nie działo, ja twardo tu stoję. Dla was, przyjaciele, leci kolejny projekt. Choć mijają lata, spokojnie patrzę w lustro. Realizuję plan ten, na lepsze jutro. Co by się nie działo, ja twardo tu stoję. Dla was, przyjaciele, leci kolejny projekt.